Dzień dobry Państwu. Kilka słów o szpitalu w dobie pandemii. Drodzy Państwo, trzymali Państwo świetnie kciuki i chirurdzy wracają do pracy. Dzisiaj już jest oddział chirurgiczny czynny. Chcę przy tym zaznaczyć, że wszystkie informacje dotyczące bieżącego działania szpitala, których nie jesteśmy w stanie zmieścić w takich krótkich wypowiedziach na wizji i antenie ples.pl, wszystkie te informacje zamieszczone są na witrynie internetowej szpitala. Ja w związku ze zbliżającymi się świętami i taką atmosferą, mam nadzieję, że nie tylko pośpiechu, ale i refleksji, chcę Państwu opowiedzieć krótką historię z mojego życia. Przed wieloma laty, jak byłem bardzo młodym człowiekiem i miałem mały, psujący się często samochód, wybrałem się do pana Franciszka, jak zwykle, od pokoleń do tego samego i oczywiście pełen głębokiej wiedzy o tym, co należy w tym samochodzie naprawić i w jaki sposób. Próbowałem to panu Franciszkowi wytłumaczyć. On mówi do mnie: Marcinku, jak taki jesteś dobry, masz, tutaj są klucze, napraw go. Ta nauka została mi na całe życie. Dzisiaj, kiedy po przejściu na emeryturę pana Franciszka jadę do pana Tomasza, przychodzę i mówię: panie Tomku, chciałbym, żeby ten samochód hamował, przyspieszał, był bezpieczny i wygodny w jeździe. I nie wymądrzam się, zdaję się w pełni na zaufanie, które pokładam w fachowcu. To krótka odpowiedź na pytanie, gdzie szukać wiedzy na temat COVID-19, na temat szczepień. Oczywiście nie u mechanika, tylko u kogoś, kogo darzycie Państwo zaufaniem i u kogoś, kto prezentuje odpowiedni poziom wiedzy i doświadczenia w danym zakresie. Wszystkiego dobrego życzę.